Baron Ski, kanał OnlyGamesPL, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie o niedawnym ogłoszeniu Sony, a mianowicie o tym, że Days Gone, czyli jeden z dotychczasowych ekskluzywów dla PlayStation 4, zmierza na PC-ty. Oczywiście podniosło się sporo głosów po tym ogłoszeniu, chociaż z drugiej strony muszę powiedzieć, że nie było to jakieś mega wielkie zaskoczenie, bo już w przypadku zapowiadania kiedyś tam Horizon oraz Detroit na PC-ty, no, słyszało się głosy o tym, że to nie koniec, że inne jakby dotychczasowe ekskluzywy dla PlayStation mogą w przyszłości trafiać również na PC-ty. Natomiast mam wrażenie, że niespecjalnie każdy to brał jakoś tam mocno pod uwagę. No i teraz zapowiedź Days Gone jest kolejnym tego typu przykładem. Jeszcze warto też myślę, że dodać, że Jim Ryan, czyli osoba ważna obecnie, jeśli chodzi o markę PlayStation, no zapowiedział, że więcej tytułów będzie trafiać w przyszłości również na PC-ty. Nie wiadomo oczywiście jakie, natomiast trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że PlayStation, czy też właściwie Sony, no będzie w jakimś sensie coraz mocniej wychodzić na rynek PC-towy. No i oczywiście podniosło się sporo głosów od razu po tym ogłoszeniu. Fanboye Xboxa śmieją się z fanów Sony, że pada ich jakby ostatni bastion, bo do tej pory dużo się mówiło o tym, że Xboxów nie ma sensu kupować, bo wszystkie ekskluzywy konsolowe i tak lądują na PC-tach. Natomiast teraz wychodzi na to, że coraz więcej tych ekskluzywów z PlayStation również będzie lądowało na PC-tach. No i właśnie jak to wszystko będzie w przyszłości, jak to może być w przyszłości, czy Nintendo podąży podobną drogą? No o tym chwilę sobie porozmawiamy. No więc zapowiedź Days Gone, no nie wiem, czy jest jakimś mega spektakularnym ogłoszeniem, natomiast no jest to, myślę, że ważna informacja, bo jednak potwierdza pewnego rodzaju trend. To znaczy wydaje się, że zarówno Xbox, jak i PlayStation no nie stać jakby tych marek na to, żeby wydawać gry wyłącznie na swoje maszynki. To znaczy coraz bardziej wychodzi na to, że jednak PC-towcy będą dostawać wybrane pozycje z PlayStation. No Days Gone nie jest jakimś może giga hitem, no nie jest to, nie wiem, The Last of Us, nie jest to Uncharted, czy Ghost of Tsushima, czy Gran Turismo chociażby. Natomiast jest to znaczący ekskluzyw właśnie sprzed jakiegoś czasu na PlayStation 4. Oczywiście wychodzi on po dłuższym czasie, no nie jest tak, że dostajemy ten tytuł równocześnie na obu platformach, no i myślę, że w przyszłości z czymś takim właśnie będziemy mieli do czynienia, to znaczy gry będą lądować na PlayStation na początek, natomiast po jakimś roku, może półtora roku będą lądować wtedy też na PC-ta. No ktoś może powiedzieć, że czas nie ma tutaj wielkiego znaczenia, bo później dostaniemy grę już dopracowaną, nie jesteśmy beta testerami, jak to zwykle jest po premierze, kiedy wychodzą te day one patche, łatki, które łatają takie największe błędy zaraz na premierze. No i do tego jeszcze często dostajemy gry w wersji GOTY, czyli właśnie Game of the Year, czyli często z dodatkami, z przepustkami sezonowymi, już jakby z wszystkim naraz, w jednej cenie, no tak jak było zresztą w przypadku Horizona. Natomiast fakty są takie, że no nie oszukujmy się, ale czas jednak ma moim zdaniem znaczenie, no bo ci najwięksi fani no kupują tak naprawdę swoje wyczekiwane gry właśnie w dniu premiery. No i dla nich oczekiwanie rok, no to jest sporo, no bo nie oszukujmy się, no jednak przez ten cały rok hype mocno opadnie. Masa graczy już grę ogra, wyda o niej jakąś tam swoją opinię, przetoczy się dyskusja, przetoczą się też często spoilery, niestety. No i często właśnie ogrywać grę właśnie po jakimś roku czy półtora roku, no to nie jest jakaś najbardziej komfortowa sytuacja. Natomiast z drugiej strony dla kogoś, kto gra powiedzmy okazyjnie, casualowo, nie jest takim hardkorowym fanem, no zapewne odczekać rok to nie będzie wielki problem, tak jak zresztą było w przeszłości chociażby z Red Dead Redemption, które w końcu wylądowało na blaszakach. No ja osobiście muszę powiedzieć, że gram na konsolach głównie, bo nie chce mi się dokładać do pieca cały czas, nie chce mi się modernizować komputera co około 2 lata, żeby to miało tak naprawdę sens. No zwróćcie uwagę na to, że Horizon jak ukazał się na PC-tach, no może nie był jakimś mega wielkim jakby tytułem wymagającym nie wiadomo jakiego sprzętu, natomiast prawda jest taka, że gdybyście odpalili go na sprzęcie z 2014 roku, tak jak wtedy debiutowała mniej więcej PlayStation 4, bo z tego co pamięć mnie nie myli, bodajże końcówka 2013 roku debiutowała konsola Sony, no to tak naprawdę oglądalibyście pokaz slajdów, natomiast na PlayStation 4 no gra jednak mimo wszystko chodziła bardzo ładnie, nawet na tej podstawowej wersji. Więc mi się nie chce osobiście dokładać w kółko do pieca. Oczywiście rozumiem tych, którzy to robią, no bo z drugiej strony, jeśli komuś to nie przeszkadza, jeśli kogoś stać i nazywa się wielkim fanem grania, jakby jest to jego główne hobby, no to z drugiej strony czemu ma do tego nie dokładać, jeśli to nie robi mu problemu. Natomiast no ja nie jestem tego typu osobą, wolę kupić konsolę raz na powiedzmy 5 lat i mieć spokój. No w przypadku PlayStation mi osobiście niespecjalnie by przeszkadzało to, że tytuły, które już ograłem, no wylądują później na PC-tach. Tak naprawdę każdemu zdrowo myślącemu człowiekowi myślę, że nie powinno to przeszkadzać, no bo właściwie co nam to robi za różnicę, że gra, którą już ograliśmy, wyląduje na innej platformie i tak naprawdę większa liczba graczy będzie mogła się zapoznać z bardzo fajnym tytułem. No mi to szczerze mówiąc różnicy nie robi, ani nie jestem jakoś tam zacietrzewiony, nie jestem fanboyem żadnego obozu, żeby mówić, że robi mi to wielką różnicę. Tak jak nie robi mi wielkiej różnicy to, że na przykład ekskluzywy z Xboxa również wychodzą na PC-ta. No ja do PC-ów nie dokładam, nie mam sprzętu takiego, który pociągnąłby te gry w jakimś najwyższych detalach. No i wolę sobie kupić, tak jak teraz ostatnio, Xboxa Serii X i mieć właściwie gwarancję, że na najbliższe kilka lat mam spokój i będę dostawał gry porządnie zoptymalizowane pod moją platformę. Także jeśli chodzi o ogłoszenie Days Gone, no dla mnie to nie jest wielki problem, natomiast wydaje mi się, że nie będziemy mieć sytuacji takiej jak na Xboxie, że będą gry ukazywać się równocześnie na obu platformach, tylko raczej będzie ukazywać się najpierw tytuł na PlayStation jednak, a po jakimś roku wyląduje być może na PC-tach. No i po drugie, nie chce mi się też wierzyć, że wszystkie pozycje z PlayStation będą się ukazywać na PC-tach, no bo jednak myślę, że Sony jednak obroni te swoje największe marki pokroju właśnie Gran Turismo, Uncharted, The Last of Us ostatniego, czy chociażby wydanego przez Sucker Punch Ghost of Tsushima, czyli jednego z hitów poprzedniego roku. No moim zdaniem tego typu tytuły raczej na razie przynajmniej nie będą się ukazywać na PC. Tak być może po jakimś dłuższym czasie, kto wie, kto wie. Natomiast prawda jest taka, że dla mnie to nie jest wielki problem, bo właściwie co mi to zmienia, że ja sobie grałem tytuł na swojej PlayStation, a później będą mogli sobie zapoznać się z nim użytkownicy blaszaków. Nie wydaje mi się natomiast, żeby na podobny ruch zdecydowało się Nintendo, bo tak naprawdę o podobnych inicjatywach mówi się już od bardzo długiego czasu, natomiast firma Hydraulika raczej się od tego cały czas odcina. No co prawda ukazywały się gry z Mario chociażby na komórkach, natomiast nie wydaje mi się, żebyśmy szybko zobaczyli najnowsze chociażby Mario, Zeldy, czy tego typu tytuły Metroidy, czy Kirby chociażby na PC-tach. No nie wydaje mi się, żeby taka sytuacja mogła mieć miejsce, tym bardziej, że przecież Switch cały czas sprzedaje się rewelacyjnie, generalnie konsole Nintendo nie mają problemu ze sprzedażą, oczywiście z wyłączeniem ostatniego przypadku Wii U, ale z drugiej strony wtedy mocno nadrabiał z kolei 3DS. W międzyczasie on dawał zarabiać firmie Hydraulika. Jeszcze wracając jednak do PlayStation, no to wydaje mi się, że jest to w miarę zdroworozsądkowy pomysł, żeby niektóre pozycje wydawać również na PC. No pamiętajmy o tym, że firma tak naprawdę niespecjalnie zarabia na konsolach, no jej zależy na sprzedaży gier. Nie jest wielką tajemnicą, że jeśli chodzi o PlayStation 5, to tak naprawdę Sony nie zarabia na sprzedaży konsol. Wręcz mówi się, że około $100 traci póki co na każdym sprzedanym egzemplarzu, więc długo jeszcze, myślę, dużo jeszcze czasu upłynie, zanim firma będzie zarabiała na czystej sprzedaży PlayStation 5. No a pamiętajmy o tym, że jednak cały czas, no jednak są problemy z dostępnością PlayStation 5. Wprawdzie pojawiają się ostatnio jakieś tam zestawy dostępne, najczęściej z kilkoma grami, na przykład trzema i jeszcze na przykład z DualSense'em, czyli dodatkowym kontrolerem. Oczywiście ma to na celu ukrócenie tej odsprzedaży, czyli zabawy handlarzy, którzy kupowali gołe modele PlayStation 5, żeby później sprzedawać je z dużą przebitką cenową, chociażby na aukcjach internetowych. No pewnie jeśli teraz zobaczą tego typu zestawy, gdzie mamy trzy gry, w tym jeszcze jedną grę, na przykład The Last of Us 2 z PlayStation 4 tak naprawdę, no i dodatkowy kontroler, no pewnie niespecjalnie będzie im się chciało to kupować, żeby później osobno odsprzedawać. Natomiast no cały czas mimo wszystko jest problem z dostępnością. No ja osobiście niespecjalnie mi się uśmiecha kupować za około 3000 czy czasami ponad 3000 właśnie zestawu z grami, gdzie na przykład The Last of Us 2 już posiadam. No po prostu ja czekam, szczerze mówiąc, na goły, dostępny model PlayStation 5, dopiero wtedy będę rozważał zakup. Natomiast wracając już do tematu, no to chodzi mi o to, że póki właśnie PlayStation 5 niespecjalnie się sprzedaje, póki Sony właściwie nie nadąża z produkcją tych konsol, no to trudno myśleć o tym, że jakoś błyskawicznie urośnie nam baza posiadaczy tych konsol, no i co za tym idzie, którzy później będą kupować właśnie gry, na których firma najwięcej zarabia, więc póki co firma musi się pewnie jakoś tam ratować, bo szybko na grach na PlayStation 5 też jakoś mocno zarabiać nie będzie. Mnie ciekawi właśnie, czy Przypadkiem nie będzie tak, że nagle masa produkcji zostanie przełożona. No pół biedy, że Ratchet już jest potwierdzony tam gdzieś na połowę roku. Natomiast zwróćcie uwagę, że w ostatnich dniach padła informacja, że jeśli chodzi o God of War, jeśli chodzi o Gran Turismo, no są to tytuły, które nie wyrobią się na ten 2021 rok. No zresztą zgodnie z moimi oczekiwaniami, bo nagrywałem jakiś czas temu takiego vloga, gdzie starałem się jakby przewidywać, czy też zapowiadać 2021 rok. Mówiłem tam, na co najbardziej czekam. No i szczerze mówiąc, już tam powiedziałem, że wydaje mi się, że mimo że God of War oraz Gran Turismo 7 były zapowiadane niby na ten rok, no to bardzo bym się zdziwił, gdyby te tytuły zdążyły na ten rok. No i oczywiście podawane są powody takie, że przez COVID produkcja została opóźniona i tak dalej, natomiast wydaje mi się, że to jest również po prostu chłodne myślenie, bo prawda jest taka, że gdyby nawet teraz ukazało się Gran Turismo 7, no to na jaką sprzedaż firma mogłaby liczyć, skoro właściwie konsoli póki co kupić nie można, więc w sumie dla mnie to jest dość logiczne posunięcie ze strony firmy, natomiast niestety ci, którzy zdecydowali się już na zakup PlayStation 5, no zapewne niestety, ale przez około rok nie za bardzo będą mieli w co grać. Zresztą nie zdziwię się, jak podobnie właśnie będzie na najnowszym Xboxie. Także to tyle w tym krótkim vlogu ode mnie. No mi niespecjalnie przeszkadza to, że Days Gone w końcu ma wylądować na PC-tach. Natomiast właśnie ciekawi mnie, jak ta sytuacja się rozwinie, czy rzeczywiście największe hiciory z PlayStation będą docelowo wychodzić również na blaszakach, czy jednak nie. No ja obstawiam ten drugi wariant. Natomiast wy dajcie mi znać, co wy myślicie o tym całym pomyśle. Czy wam przeszkadza to, że Days Gone ma wylądować na PC-tach i to, że Jim Ryan zapowiedział, że w przyszłości kolejne duże tytuły również na blaszakach wylądują. Piszcie w komentarzach, natomiast to tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.